Dzisiaj prowadzimy szkolenie Akademię Murowania w Zespole Szkół Ponadpodstawowych nr 1 w Bełchatowie.
Ja uważam, że jest to jedna z najlepszych form zdobywania wiedzy. To, co ja jestem w stanie im powiedzieć w teorii, czyli na podstawie podręcznika, zdjęć, widzą w rzeczywistości. Co więcej, mają szansę, żeby przećwiczyć pewne czynności. W zeszycie tego nie zrobimy. Uczniowie bardzo chętnie korzystają z takich szkoleń, ciągle się dopytują, kiedy będzie więcej, kiedy będzie następne. A w ogóle współpraca z waszą firmą to jest po prostu rewelacyjna i od wielu lat korzystamy z tych szkoleń i od wielu lat uczniowie bardzo chwalą sobie i sposób prowadzenia zajęć, i zakres, i to, że pokazujecie rzeczy nowe, nowe rozwiązania. My jako szkoła jesteśmy bardzo wdzięczni, że firma podjęła takie działania jak Akademia Murowania.
Dzisiaj mamy tak zwany dzień otwarty, tak, dla szkół podstawowych.
Ja mam nadzieję, że tak jak dzisiaj widzieli nas też uczniowie klas ósmych, zobaczyli, że to budownictwo to nie jest to, co było kiedyś, ciężkie, pracochłonne, fizyczne, że tutaj mamy bardzo fajną alternatywę, budownictwo lekkie, szybkie, przyjemne.
Była lekcja z murowania, która nam się bardzo przyda, tak?
Bardzo przyda. Było bardzo fajnie praktycznie pokazane, mogliśmy wszystko dotknąć, jakby wszyscy spróbowali, całe 17 osób. Było bardzo, naprawdę pan bardzo miły, fajnie tłumaczył wszystko i naprawdę było super. To są dla nas nowe totalnie materiały. Nie znałyśmy tego wcześniej, ale pani włączyła nam film cały taki opowiadający o tym przed całym tym szkoleniem, więc już jakieś wiadomości mieliśmy.
Ponieważ nie mamy praktyk, tak, dopiero w trzeciej klasie, więc jakby dla nas to jest coś bardzo fajnego, to jest bardzo fajne doświadczenie. To
No i zawsze takie praktyczne rzeczy, co możemy dotknąć, coś zrobić, to lepiej zawsze zapamiętujemy niż taką samą teorię.
no,
Fajnie by było, jakbyśmy mieli więcej takich szkoleń. Fajne to jest po prostu.
No mi na przykład bardzo się podobało, mogłem się nauczyć wielu rzeczy nowych, o których jeszcze nie wiedziałem.
No, szkolenie naprawdę przebiegło sprawnie, było bardzo dobrze, dużo było opowiadane, dużo nowych ciekawych rzeczy się dowiedzieliśmy. No i było naprawdę przyjemne.
Ja rozumiem, że wy jeszcze praktyk nie macie, ale widziałem, że fajnie wam to idzie, czyli gdzieś w ogóle ćwiczycie albo mieliście do czynienia gdzieś prywatnie na budowach, czy nie?
A czy się może nie tyle co na budowach, co mimo wszystko tak ogólnie przy jakichś takich wykończeniach i tak dalej, to jest zawsze zachowuje się te umiejętności, które zawsze kiedyś się przydają i jest o wiele łatwiej. Człowiek mniej więcej wie, jak ma pracować.
Jakie są wasze takie odczucia pierwsze, jak mieliście tam do czynienia właśnie z Ytongiem?
Wydaje mi się, że bardzo sprawnie i szybko się tym muruje.
Nie jest to jakoś jak w tych zwykłych metodach. Nie trzeba robić tych spoi pionowych.
Zgadza się.
Ułatwia i przyspiesza tą pracę i jest naprawdę przyjemnie.
Czy chcielibyście więcej takich szkoleń? Czy uważacie, że jest przydatne, tak?
Jak najbardziej. Jak najbardziej tak.
Super, to się bardzo cieszymy, że Wam się podobało w takim układzie. No i mam nadzieję, że w przyszłości się będziemy spotykać już fizycznie na budowach i będziecie pracować z naszego materiału. Bardzo fajnie przygotowani uczniowie, to trzeba przyznać, że pomimo, że mieli pierwszy raz kontakt z tym materiałem i w ogóle z pracami murarskimi, to byli chętni, są fajnie tutaj zachęcani, świetnie przygotowani przez szkołę do tego, żeby podejmować właśnie takie prace. Ja ślicznie bardzo dziękuję i zachęcam do dalszej współpracy.
Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie powtórka tego, prawda?
Zgadza się. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo.